Muzykowy las inspiruje nas, muzykowy las nam śpiewa.
Lesie ty i ja, nasz niezwykły czas
I pomysłów moc nam
śpiewa. Dziś, znaczy, cześć siemanko, witamy serdecznie i na nasz występ Was zapraszamy. Dzisiaj na przedszkolnej scenie mamy dla Was przedstawienie o dwóch listonoszom, którym zwierzętom listy noszą.
Jestem leśnym listonoszem i do zwierząt listy noszę. Moja torba, choć nie mała, co dzień wypełniona cała.
Najpierw pójdziemy do lisa. Mamy dla niego liściki dzisiaj.
Listonosze skrzaty z lasu.
Wstaje i teraz patrzy, ile jest.
Dziś są trzy.
Cały tydzień
Są z daleka.
Są z daleka. Ten od mamy, ten od brata, ten od babci.
Bardzo dużo masz rodzinę.
Będę czytał trzy godziny.
Czytaj sobie listy w ciszy. My biegniemy już do myszy.
Witaj, myszko, spójrz tu proszę, to do ciebie list przynoszę.
Do mnie liścik, ho, ho, ho. Dobrze wam się do mnie szło. Czujecie zapach mego garnka? Gotuję dziś pszenne ziarnka. Zapraszam was na śniadanie.
Choć nie możemy zostać.
To musi być.
To musi być pyszne danie, choć nie możemy zostać.
Dalszą.
Dalszą drogę już idziemy.
Powiedz, która.
Powiedz, która jest do jeża ścieżka. On podobno w nowym domku mieszka.
Naprawdę musicie już iść? Nic się nie stanie, gdy jeż później list dostanie.
Jestem.
Jestem dobrym listonoszem, więc w terminie listy noszę.
Trudno, oto jest do jeża ścieżka, na jej końcu właśnie mieszka.
Hej, Jerzyku, nie trać czasu, przeszliśmy już kawał lasu, a to jest męcząca droga, wystaw łapkę, list ci podam.
Listonoszu, jestem stary, ciągle gubię okulary. Zrób to dla chorego jeża i przeczytaj, skąd ten list.
Sandomierza.
Ach, od jeża z Sandomierza, od kuzyna. On o mnie nie zapomina i co miesiąc listy pisze. Przyjaciel.
Przyjacielu, Jeżu stary, gdy odnajdziesz okulary, list przeczytaj, potem odpisz kuzynowi.
Napiszę, że wszyscy zdrowi. Żona, mama oraz dzieci.
Tak mu napisz, lecz czas leci, czasu jest nam bardzo szkoda. Już ruszamy tam, gdzie woda, gdzie jezioro małe w lesie.
Już wokoło echo niesie, że idziecie wprost do raka. On tam mieszka w tatarakach.
Tajemnicze echo, czy ty mieszkasz w lesie? Jaki sekret skrywasz, że głos nasz się niesie? Ile lat już mieszkasz na tym starym świecie? Czy kołyszesz do snu wszystkie leśne dzieci? Hej ho! Hej ho! Hej ho! Hej ho, hej ho, hej ho! Hej ho, hej ho, hej ho! Hej ho, hej ho, hej ho! Tajemnicze echo, czy ty mieszkasz w lesie? Jaki sekret
Skrywa, że głos nasz się niesie. Ile lat już mieszkasz na tym prastarym świecie? Czy kołyszesz do snu wszystkie leśne dzieci? Hej ho! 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 Tajemnicze echo, czy ty mieszkasz w lesie? Jaki sekret skrywasz, że głos nasz się niesie? Ile lat już mieszkasz na tym prastarym świecie? Czy kołyszesz do snu wszystkie leśne dzieci? Hej ho! Hej ho! Hej ho! Hej ho! Hej ho! Witaj, witaj, panie Raku. Wystaw szczypce w szataraku. To list gruby jest do ciebie. Tego przyzna. Tego nie wiem.
To mi napisać
Się
A ja czas.
Spokój
Tymon, weź kopertę. Tymon Krawczyk. Weź kopertę.
Weź kopertę, bywaj zdrowy. My już gnamy do dziupli w drzewie. Mamy coś dla starej sowy.
W dziupli są zamknięte drzwi, adresatka słodko śpi. Sowo, sowo mam do ciebie dzisiaj list.
Uam, czy musiałeś teraz przyjść? Przecież moje znasz zwyczaje, że w dzień sypiam, w nocy wstaję.
Pracy mamy dużo jeszcze, weź ode mnie ten list wreszcie.
Dzięki, ale idźcie sobie. Liścik biorę, wiem co robię. Ciemną nocą go przeczytam, teraz idę spać i kwita.
Więc ruszamy.
Więc ruszamy do zająca, mieszka gdzie za lasem łąka. Hej zając. Hej zającu, jesteś tam? Idę, jest gdzie?
Przykro mi, że na mnie czekasz.
Idziemy jeszcze do, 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 do wiewiórki.
Właśnie jest u swojej córki. Bardzo często u niej siedzi.
Zawsze wiedzą sąsiedzi, gdzie kto siedzi.
Gdzie kto siedzi?
Pan listonosz przyszedł do nas.
Panna będzie zawiedziona, bo ten liścik jest do mamy.
My go razem przeczytamy, bo to liścik jest od taty. Od tatusia! Cieszy się moja córuś.
Jeszcze jeden liścik do torby schowali.
To list do listonoszy miłych krasnali.
Przeczytajcie, o czym piszą, niechże wszyscy to usłyszą.
Czytam, czytam, nic nie zmienię. One chwalą przedstawienie.
List ten mnie tak bardzo wzruszył, że już się pożegnać muszę.
Drogie.
Dzieci.
Dzieci, do widzenia, do miłego zobaczenia. Lecą liście dookoła, już jesieni nadszedł czas. Chodź na spacer razem z nami, jesień dla nas każdy ma. Kolorowa gra muzyka i listeczków słychać śpiew, a żołędzie z kasztanami razem bawią się. To muzyka nas smyka, to muzyka słońca promyka, śpiewie wiatru na polach, strugach deszczu, w złotych wieczorach. Lecą liście dookoła, już jesieni nadszedł czas. Weź parasol swój do ręki, też dla ciebie dzisiaj gra. Skaczą wróble po kałużach, wysłuchują serca lew. Zamknij oczy i posłuchaj, z deszczem śpiewa dziś. To muzyka nas smyka, to muzyka słońca promyka, śpiewie wiatru na polach, w strugach deszczu, w złotych wieczorach.
Pięknie.